Założę się, że ty też byś nie dał rady z tym bykiem. Znowu kolejne wyzwanie kebabowe. Saray Kebab, kilka takich lokali jest w Kielcach. Wzięliśmy z Kasandrą mały za 23 i duży za 37 plus dwa razy frytki po 3 zeta. 3 zeta za frytki to jest dobra cena, frytki były spoko, kebaby też były całkiem spoko. Mój jest ekstra wielki, a Kasandry jest mały i ten ekstra jest generalnie dwa razy większy niż ten mały, albo dwa razy i trochę jeszcze większy niż ten mały. Jak widać, lokali kilka jest w Kielcach, tak więc to już mam zaliczone, różne możliwości do konfiguracji, ale ja najbardziej lubię ten taki zawinięty w placek, w picie. Jak widzicie, zapieczony na chrupko. No i jest taki wielki, że nie można go utrzymać w rękach, trzeba go opierać od stół. No dobre proporcje mięsa do surówki. Przyjął i mnie się, i Kasandrze się przyjął. No tak jak powiedziałem, kebaby nie są dla mnie jakimś szczytem kulinarnej rozkoszy, ale ten na pewno za te pieniądze was nasyci, o, że tak powiem. Nasyci was do pełnego. Ja nie dałem rady. Herbatka, dobra sprawa, tyle mi mniej więcej zostało. Nie byłem w stanie już tego w siebie wcisnąć, bo było dosłownie pokorek. Jeden gryz i to już by był zwrot do kasy. Do powtórzenia.